Dziękujemy pani Marioli Gęborys za nominację do akcji Czytanki Challenge. Marcelkowi życzymy dużo zdrowia. Zaprezentujemy wiersz.
Stanisław Jehowysz, chory kotek.
Pan kotek był chory i leżał w łóżeczku.
I przyszedł pan doktor, jak się masz, koteczku?
Źle bardzo i łapkę wyciągnął do niego. Wziął za puls pan doktor poważnie chorego i dziwy mu prawi zanadto się jadło. Co gorsza nie myszki, lecz szynki i sadło.
Źle bardzo gorączka, źle bardzo, koteczku, oj długo ty długo poleżysz w łóżeczku.
I nic jeść nie będziesz, kleiczek i basta, broń Boże kiełbaski, słoninki lub ciasta.
A myszki nie można, zapyta koteczek lub ptaszka małego, choć parę udeczek. Broń Boże, pijawki i dieta ścisła, od tego pomyślność w leczeniu zawisła. I leżał koteczek, kiełbaski i kiski nie tkwi, z daleka pachniały mu myski. Patrzcie, jak złe kłamstwa kotek przybrał miarę. Musiał nieboraczek srogo ponieść karę.
Jak się dziadeczki z wami sta- tak się z wami stać może.
Od łakomstwa strzeż nas, Boże.
Do akcji nominujemy burmistrza miasta Lubycza Królewska pana Marka Łuszczyńskiego, dyrektora Szkoły Podstawowej w Lubyczy Królewskiej pana Jerzego Garbacza i klasę trzecią B ze Szkoły Podstawowej w Lubyczy Królewskiej. Dziękujemy.